When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Miałem wczoraj nagrywać w niedzielę ten materiał, no i wczoraj mówiłbym, że wypełniliśmy lukę na C M E, że zaczęliśmy z powrotem rosnąć, no i Bitcoin idzie na nowe A T H. A dzisiaj w poniedziałek, kiedy zaczynam to nagrywać, to Bitcoin spadł do stu piętnastu tysięcy, Ether do czterech tysięcy dwustu dolarów, a X R P spadło poniżej trzech dolców. Dlaczego tak się wydarzyło? No jeszcze Twitter z rana sobie nie stworzył jakichś domysłów tutaj, dlaczego miałyby te spadki właśnie w tym momencie przyjść. Jedynym jakimś sensownym wpisem jest to, że pre-market na S and P pięćset jest pozytywny, jest wzrostowy, no więc Binance tutaj, bo takie transakcje są on-chainowo widoczne, znowu próbuje shortować chwilowo rynek, znowu próbuje ten rynek na chwilę spuścić w dół, żeby zaraz tą cenę wywindować do góry. Także takie tłumaczenie na razie ryneczku Lidla, więcej informacji ciekawych w tym temacie nie ma, ale jest cała masa innych informacji, które myślę, że również są ciekawe, poza tym krótkotrwałym szumem, poza tym krótkotrwałym spadkiem na wykresie. Także bez zbędnego przedłużania zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, no i przejdźmy do meritum. No, parę dni już nie nagrywałem sprzed tej kamery. Ostatnio widzieliśmy się w plenerach. Tutaj był jeden plenerek, tutaj był drugi plener, tutaj trzeci, więc jeżeli ktoś jeszcze ich nie oglądał, myślę, że naprawdę warto. Sporo tam takich moich przemyśleń, sporo tam takiej wiedzy, którą powiedzmy nie chwalę się na co dzień w tych materiałach, tutaj właśnie przed tą kamerą, natomiast no, warto według mnie zerknąć na te filmy. Wracając do CoinGecko, jak widzicie po miniaturce, dzisiaj trochę o Chainlinku, który naprawdę radzi sobie dobrze i z większości tych tokenów, które no, pospadały w ciągu ostatnich kilku godzin, Chainlink jest jeszcze na małym plusie. Był nawet po dwadzieścia sześć dolarów, teraz spadek na dwadzieścia cztery i pół, ale dalej ten token sobie fajnie radzi. Bitcoin sto piętnaście, to co powiedziałem, Ether cztery dwieście, Monero na delikatnym plusie, no a wszystko pozostałe na minus. Ale przechodzimy oczywiście do ważnego, chyba najważniejszego wydarzenia z kilku ostatnich dni, czyli rozmowa Trumpa z Putinem o tym, aby zakończyć wojnę na Ukrainie. Dla tych panów chodzi w-, przede wszystkim o to, żeby podpisać dobry deal, żeby wyjść na plus dla siebie, dla swoich krajów. Nam przede wszystkim zwykłym ludziom jak zawsze chodzi w takich sytuacjach o to, żeby po prostu przestali ginąć ludzie. Trump ma się jeszcze spotkać teraz z prezydentem oczywiście Zełenskim, żeby przekazać mu pewne informacje, żeby no, dowiedzieć się, czy on takiego deala akceptuje, czy też nie, ale jeżeli nie zaakceptuje, to z tego, co Trump mówił w wywiadzie takim zaraz po tym po tej rozmowie z Putinem, no to on może od tego umyć ręce, powiedzieć, no to radźcie sobie sami. Aczkolwiek do końca w to nie wierzę, bo na Ukrainie jest za dużo fajnych surowców w ziemi, które interesują Stany Zjednoczone, także myślę, że Trump tak do końca tego nie zostawi. Fakt faktem zobaczymy, no bo oczywiście gdyby wojna się zakończyła, no to jest to pozytywny sygnał dla rynków. Ostatnio też mieliśmy trochę spadków tutaj z tych stu dwudziestu czterech praktycznie z A T H, no fa-, faktycznie z nowego A T H na sto siedemnaście, no bo tak, najpierw wyszły dobre dane o inflacji C P I, Consumer Price Index wyszedł dobry, bo te dane, które dostaliśmy, były niższe od prognozowanych, więc super. Na trzy dni później P P I, czyli indeks cen producentów, no tutaj wyszły te dane dużo gorzej niż zakładano i przez to rynek sobie tąpnął. No jakiś zawsze trzeba mieć, tak jak mówię, podkładkę, jakąś trzeba zawsze mieć pod te spadki czy pod wzrosty, więc tutaj mamy akurat taką. No ta świeca nie wygląda najładniej, tak? No bo to był bardzo szybki szpil na sto dwadzieścia cztery i pół tysiąca dolarów, no i zaraz gwałtowny spadek i te spadki dzisiaj się nam pogłębiają, a wspominałem na początku o luce C M E, ona była tutaj na poziomie nie-, niecałych stu osiemnastu tysięcy dolarów, no i faktycznie ona się nam tutaj wypełniła, no i rynek myślał, że zaczynamy odbijać, a zaraz pyk, jeszcze jedna nóżka, jak to zawsze mówię, na drugą nóżkę lubi sobie Bitcoin spadać, no i niestety jest jak jest. Zobaczymy, co będzie dalej. E T F-y, ostatni dzień delikatnie na minus czternaście milionów outflow, poprzednie dni delikatnie pozytywne dla Bitcoina, ale tutaj więcej, zdecydowanie więcej ostatnimi czasy dzieje się wokół Ethereum, do którego oczywiście zaraz przejdę. Brazylia, pierwsza latinoamerykano firma, która właśnie w tym momencie będzie zbierała Bitcoina do swojego portfolio, więc w Brazylii taka firma się właśnie może nie utworzyła, ale poszerza swoje zainteresowania, poszerza swoją rezerwę właśnie o Bitcoina. No a jeżeli chodzi o Bitcoina i jego dominację, to zaczęliśmy bardzo fajnie spadać, spadliśmy poniżej sześćdziesięciu procent dzisiaj. To ostatnie kilka godzin to jest odreagowanie i, i przepływ kapitału do Bitcoina. Kolejny dla mnie ważny poziom to jest te pięćdziesiąt siedem i pół procent, później oczywiście pięćdziesiąt trzy procent, czyli ta dominacja ze stycznia. No i następnie dołki z poprzedniego cyklu to jest czterdzieści procent, tam trzydzieści dziewięć procent. Nie sądzę osobiście, mówiłem o tym w plenerze, żebyśmy w tym cyklu aż tak nisko tutaj spadli na dominację. Jeżeli spadniemy poniżej pięćdziesięciu procent, to dla mnie to już będzie naprawdę znakomity moment, żeby opuszczać rynek altcoinów. Dlaczego sądzę, że nie spadniemy jeszcze niżej? Przede wszystkim przez E T F-y bitcoinowe i przede wszystkim przez to, że ten kapitał w tym cyklu płynie do bitcoina. No to chyba każdy zdążył przez te ostatnie kilkanaście miesięcy zauważyć, że kapitał głównie patrzy na bitcoina, teraz oczywiście trochę na Ethera, ale Wydaje mi się, że ten kapitał aż tak mocno nie przepłynie do pozostałych altcoinów, więc poziom pięćdziesiąt procent, powiedzmy, nazwałbym go nowym poziomem czterdzieści procent w tym cyklu. No i co do Ethereum, no to prawie, prawie dotknęliśmy A T H z poprzedniego cyklu, bo mieliśmy cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt osiem, brakło nam stu dolarów do przebicia tego szczytu. Niestety, no na razie zawrotka, nie wygląda też ta świeca przepięknie, bo nie dość, że tutaj dość duży knot od góry, teraz ta świeca spadkowa pokrywa tą wzrostową, więc, y, według analizy technicznej wygląda, jakby te spadki miały być kontynuowane, no ale oczywiście być może za parę godzin, kiedy rynek w Ameryce się obudzi, zaraz to się wszystko odwróci, także, e, trzeba po prostu na to patrzeć. No i co ciekawe, shorty na C M E, które cały czas, cały czas tutaj się powiększają, coraz więcej shortów jest dokładanych, no ostatnio widzimy rekordowe, rekordowe wartości. Ostatni raz, kiedy byliśmy na plusie tutaj, kiedy longi przeważały nad shortami na C M E, to był, zobaczcie, październik, listopad, grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Co ciekawe, jak cofniemy się właśnie do wykresu, specjalnie dałem na świeczki tygodniowe, no to są to dołki, to jest to tysiąc sto dolarów. No może nie jest to ten flash na osiemset z kawałkiem, ale powiedzmy tutaj ten poziom tysiąca stu, więc wtedy faktycznie fachowcy się znali, zobaczcie, zakładali longi praktycznie w najniższym poziomie, no ale tylko robili to przez bardzo krótką chwilę, a potem short, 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 short i w dół, i w dół, i w dół. Więc jak przyjdzie short squeeze, jak tutaj właśnie ludzie komentują, jak przyjdzie ten short squeeze, jak te wszystkie firmy, o których wrzucałem informacje na Twitterze i mówiłem o tym ostatnio w plenerku, zaczną skupować Bitco-, y, Ethera za te miliardy, miliardy dolarów, no to naprawdę Ether może w ciągu tygodnia zaliczyć świeczkę o tysiąc dolarów do góry, bez problemu. Czy tak będzie? No zobaczymy. Na razie to sporo osób ucieka ze swoim Etherem ze stakingu. Tutaj mamy stro-, stronę, którą już Wam kiedyś pokazywałem, Validator Queue. No i to jest kolejka dla tych osób, które chcą wyjść ze stakingu Ethera. Oczywiście to się nie dzieje automatycznie. Tu trzeba poczekać w kolejce na to, aż te nasze Ethery się uwolnią. Dlaczego? No wszystko przez stabilność sieci, żeby tą stabilność sieci oczywiście zachować. Więc w tym momencie kolejka to ponad czternaście dni, no prawie piętnaście dni i osiemset sześćdziesiąt tysięcy sztuk Ethera jest w tej kolejce do wyjścia i trzysta tysięcy niecałe jest w kolejce do wejścia. W ciągu ostatnich siedmiu dni tak to wygląda, że czy tam trzydziestu, no że ta kolejka do wejścia jest zdecydowanie mniejsza od tej kolejki do wyjścia, więc pewnie część osób, które długo stakeowały Ethera, po prostu chcą zrealizować na nim jakiś zysk. Zobaczymy, ale warto to obserwować, bo ta ilość się naprawdę zwiększyła gwałtownie, no oczywiście wraz ze wzrostem ceny Ethera.
No i tutaj E T F-y na Ethereum, ostatni dzień również minimalny outflow pięćdziesiąt dziewięć milionów, ale wcześniejsze kilka dni to jest potężny dopływ do E T F-ów, więc tutaj wygląda to całkiem, całkiem sympatycznie. No i, e, wykres Ethereum do Bitcoina, bo to jest ważne. Na razie w ciągu ostatnich kilku godzin spadamy oczywiście, natomiast Ethereum widzicie, że podwoił praktycznie swoją wartość w stosunku do Bitcoina przez ostatnie kilka miesięcy i na tym nam zależy. Jak ma w końcu ten kapitał z Ethera przeskoczyć do tych mniejszych altcoinów, to najpierw musi z Bitcoina przeskoczyć do Ethera. Mówiłem Wam o tym w kontekście tego, jak się pytaliście, dlaczego inne altcoiny nie rosną. Przede wszystkim, bo nie będą wszystkie rosły. To wybijcie sobie z głowy, już to wielokrotnie każdy powtarzał. Nie będą wszystkie altcoiny rosły. To nie jest, y, Hossa dwa siedemnaście czy dwa dwadzieścia jeden, że wszystko praktycznie rosło. Po drugie, mm, po drugie, najpierw kapitał musi przemigrować z Bitcoina do Ethera, a teraz Ethera do tych mniejszych altcoinów, żeby one mogły zacząć rosnąć. E, no i tak wygląda też dominacja Ethereum. Ta dominacja bardzo mocno ostatnio rosła, tak? Więc spoko, bo to znaczy przejście kapitału z Bitcoina właśnie do Ethera. Teraz ten spadek dominacji na Ethereum nie przechodzi w te mniejsze altcoiny. On na razie cofnął się do Bitcoina przez te spadki, które dzisiaj mieliśmy, bo dopiero kiedy tutaj ten wykres, czyli dominacja Bitcoina i dominacja Ethera, jak one obydwa będą spadały, jak tu będzie spadek, tak jak teraz widzimy na dominacji Ethereum, i tu będzie spadek na dominacji Bitcoina, wtedy proste dwa plus dwa równa się cztery, kapitał płynie do mniejszych altcoinów. Tego oczekujcie, tego wypatrujcie na wykresie, to ja o tym na pewno będę mówił. Wtedy będzie przepływ kapitału do małych kapów. Jeżeli tutaj rośnie, a tutaj spada, no to jest tylko zamiana tego kapitału pomiędzy Ethereum a Bitcoinem. W drugą stronę tak samo, dopiero jak obydwa te wykresy zaczną spadać, no to wtedy będziemy widzieli przepływ do mniejszych kryptowalut. Bez tego nie ma czego szukać tutaj. Eric Balchunas mówi nam o tym, że jeżeli chodzi o spot Bitcoina plus Ether E T F-y, no to zrobiły one w tym tygodniu czterdzieści miliardów wolumenu. Jest to największy, największy tydzień, jeżeli chodzi o wolumen w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy, więc naprawdę kosmicznie ostatnio się dzieje. Ogromna ilość tych dużych firm handluje, kupuje, sprzedaje ostatnio kryptowaluty. Dodatkowo tutaj Ted Pylos rzuca nam portfel jakiegoś wieloryba, który skupił w ciągu ostatnich pięciu dni Ethera za ponad czterysta milionów dolarów, więc skupuje gigantyczne ilości przez, y, Krakena, jak widzimy tutaj. A co do Ethereum, to na razie ten kwartał, który jeszcze się nie zakończył, jest najlepszym dla Ethereum w historii. Tak, w historii trzecich kwartału. Zobaczcie, osiemdziesiąt trzy procent w trzecim kwartale nigdy w historii nie było. Są oczywiście Kwartały tutaj drugi czterysta pięćdziesiąt procent w ciągu właśnie trzech miesięcy, sto dwa procent, sto cztery procent, sto czterdzieści dwa procent. Natomiast jeżeli mówimy o tym trzecim kwartale, czyli tym wakacyjnym, który przeważnie jest słaby, no widzimy tutaj spadki po minus pięćdziesiąt procent, minus czterdzieści procent, czy w zeszłym roku minus dwadzieścia pięć procent, no to to jest najlepszy wakacyjny okres dla Ethereum wszechczasów. No nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się, myślę, że większość osób nie spodziewała się tego, że te wakacje będą tak dobre dla Ethera. No i jeszcze co do zakupów, y, Bitcoina i Ethereum, no to Trump Family kupiło za kolejne dziesięć milionów właśnie Bitcoina oraz Ethereum dosłownie wczoraj. Przechodząc dalej do innych kryptowalut, mm, cały czas czekamy na to, żeby E T F-y zostały kolejne wprowadzone na kolejne kryptowaluty. Najbliżej jest zapewne Solana, natomiast, e, Bitwise'owy dokument oraz dwadzieścia jeden Shares dokument z tym E T F-em został niestety oddalony na kolejny termin. Wiemy, jak się działo z Bitcoinem, wiemy, jak się działo z Ethereum. No i ten kolejny termin to jest szesnastego października tego roku, więc trzeba obserwować sobie tą datę. No i do tego linka przejdźmy. Bardzo fajny wpis napisał tutaj Alex Kryptoinwestycje. Myślę, że warto sobie ten wpis właśnie jego przeczytać. A przede wszystkim interesującym fragmentem jest to, że buybacki już trwają, każde użycie sieci Chainlink równa się opłaty. A to znaczy konwersja na token Link, to znaczy skup i staking. Automatyczny popyt, pierwsze skupy już się odbyły. Więc taki mechanizm działa sobie w tym momencie w Chainlinku. Poza tym, że mają oni integrację, współpracę z naprawdę największymi, największymi firmami na świecie, no to wreszcie to jakoś się odbija na cenie tego tokena. E, także to jest gra oczywiście long-termowa, natomiast Chainlink, co by nie mówić, jest jednym z najbardziej wykorzystywanych tokenów w ekosystemie krypto, czy w ogóle najbardziej wykorzystywanym projektem w ekosystemie krypto, poza X R P oczywiście. Ja swojego Chainlinka, to co Wam już dawno mówiłem temu, odstejkowałem, nie trzymam go w stakingu. Miały być airdropy, miało być to i tamto, mieliśmy tyle tokenów dostawać, jakichś dropów. Okazuje się, że przez te no, dwa lata prawie w stakingu nic nie dostaliśmy, żadnych projektów tutaj nie uświadczyliśmy, więc ja dla bezpieczeństwa odstejkowałem swojego Chainlinka z racji tego, że odstejkowanie trwało, już nie pamiętam, kilkanaście, kilkadziesiąt dni. Wolałem mieć tego linka pod ręką, gdyby on nagle wybił jakieś niesamowite poziomy, żebym mógł go po prostu sprzedać. Zresztą nie wiem, czy mam jakikolwiek w tym momencie token w stakingu, który byłby zablokowany na więcej niż dzień dosłownie, czy tam dwa. Chyba nie mam, <laughs> chyba nie mam. Więc nie będę tutaj więcej o Chainlinku mówił, naprawdę mocno się trzyma. Polecam przeczytać sobie tutaj wpis Alexa. Kolejne tokeny, no to dużo instytucji zaczyna skupować Dogecoina. To dla mnie jest taki łańcuszek trochę, nie? Mieliśmy Bitcoina, Spóźnialscy kupują teraz Ethera, kolejni spóźnialscy co? Kupują Dogecoina. Taka spirala wokół tych instytucji, wokół tych dużych firm się nakręca, które chyba nie do końca zawsze wiedzą, co robią. Ktoś im tam podpowiada, bo mają jakiegoś mądrego Janusza w firmie od kryptowalut i on mówi: stary, spóźniliśmy się na Bitcoina, kupujemy Ethera. Ci teraz mówią, spóźniliśmy się na Ethera, kupujemy Dogecoina. Kolejni będą mówić coś innego, coś innego, nie? No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Fakt faktem, że tego Dogecoina firmy ostatnio dużo naprawdę skupują. No i co do linka, no to w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin przed, tych, przed tymi spadkami, no to był naprawdę najlepiej radzącym sobie tokenem w ogóle z całej setki. Na koniec zerknijmy tylko na S and P pięćset. No ostatnia sesja delikatnie tutaj na minus, tak samo Nasdaq, tutaj też ostatnia sesja delikatnie na minus, no ale tak jak mówię, premarket jest na razie wzrostowy, więc powinno być dzisiaj dobrze. D X Y, indeks dolara, no tutaj nadal słabiutko, po tym chwilowym wy-, wybiciu nadal słabo, dolar trzy sześćdziesiąt cztery. Stopy procentowe, no tutaj duża szansa jednak na to, że one będą we wrześniu zmniejszane. Po odświeżeniu zobaczmy, czy coś się tutaj zmieniło. O, proszę, popatrzcie. osiemdziesiąt cztery przecinek osiem, a było dziewięćdziesiąt dziewięć praktycznie na to szans, więc coś tutaj analitycy jakąś niepewność zauważyli. No zobaczymy w najbliższych tygodniach, jak to się będzie rozwijało. I na koniec tak informacyjnie, typowo bez żadnej współpracy, po znajomości, Radek, który tworzy już dziesiąty kryptomiesiąc, to jest taki no, miesięcznik do pobrania w formie P D F-a, po prostu za darmo, typowo dla, za darmo, jest tam kilkadziesiąt stron informacji przede wszystkim z naszego polskiego rynku krypto, co się dzieje w projektach, co się dzieje w różnych organizacjach, co się dzieje w różnych firmach krypto w Polsce. Możecie sobie wejść na tą stronę kryptomiesiąc kropka p l i za darmo pobrać ten dokument. Jest tutaj też rozmowa z kilkoma kobietami krypto. Taki, e, w tym miesiącu zrobił artykuł właśnie Radek, więc polecam sobie to pobrać, zobaczyć. Nic Was to nie kosztuje. Tyle z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za wysłanie tego materiału. Ja tam widziałem trochę pytań pod ostatnim plenerem i tak jak już skomentowałem na Twitterze, postaram się na te pytania odpowiedzieć na kolejnym spacerze po trzech stawach, więc jeżeli macie jakieś pytania do mnie o krypto, poza krypto, to oczywiście zadawajcie w komentarzach. No i słyszymy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!